Witam moje kochane wodniki w czytaniu na nadchodzący miesiąc, czyli na czerwiec. Robię dla Was pierwszych czytanie, ponieważ absolutnie wyprzedziliście wszystkie inne znaki, jeśli chodzi o ostatnie rozkłady. Naprawdę jest ogromna różnica między ilością oglądanego wideo w porównaniu z innymi znakami, także absolutnie przodujecie. <laughs> Także Wy jako pierwsi dostajecie to czytanie i teraz tak, to będzie czytanie takie, zobaczymy co wyjdzie, taki freestyle będzie. I ja oczywiście od razu przechodzę do czytania. No i zobaczmy, co się szykuje na, moi kochani, na czerwiec dla Was. Aha, i chciałam zaznaczyć, że to czytanie, jeżeli Wam się spodoba i będzie rezonowało z Wami, to można zakupić dalszą część tego czytania, w którym będę po prostu <clears throat> głębiej omawiać wszystkie te aspekty, które poruszymy tutaj. Wszystko będzie oczywiście w opisie na dole, <clears throat> pod filmikiem. Kochani, jakieś pokusy. No dobra, co to za pokusy, słuchajcie. Co to za pokusy Was czekają w czerwcu? O, kochani moi. Macie asa pucharów, wow. No, zdecydowanie, jeżeli jesteście sami, to na pewno jakaś oferta się pojawi. Piękna oferta. Oferta miłości oczywiście. Mówimy tutaj o ofercie miłości. Aha. Ktoś się do Was odezwie. To może być wiadomość na, <clears throat> wiecie, na social media. Ale niekoniecznie. Ktoś może napisać do Was, wysłać SMS-a, zadzwonić i będzie chciał Wam coś powiedzieć.
Cesarz. Ok, miesiąc czerwiec może być bardzo ważny, jeśli chodzi o finanse. I widzę tutaj właśnie albo jakiś awans, albo wejdziecie po prostu na stopień wyżej, jeśli chodzi o finansowe kwestie i kariery. Okej, możecie mieć więcej niż jednego adoratora, adoratorkę. <laughs> I właśnie uważajcie, bo to będzie właśnie, to może być ta kusząca kwestia w tym miesiącu. A mianowicie ktoś może Wam bardzo zawrócić w głowie. Tutaj mamy właśnie Messengera ognia. To jest ktoś, kto jest bardzo zmysłowy, kto wie, jak poderwać, jak zawrócić w głowie właśnie. To jest ktoś bardzo atrakcyjny, komu jest się bardzo trudno oprzeć i wydaje mi się, że tutaj będziecie mieć właśnie taką pokusę, tak, że Wy będziecie wiedzieć, że to nie jest koniecznie materiał na jakiś fajny, na jakiś długi związek. No właśnie, to jest raczej ktoś, kto pojawi się, tak jak szybko się pojawi, tak szybko zniknie. Także jeżeli nie chcecie bawić się w to, no to zastanówcie się oczywiście. Natomiast jeżeli macie ochotę, no to wiadomo, wszystko zależy od Was, tak? To jest Wasze życie. Natomiast, tak jak mówię, możecie mieć więcej niż jedną osobę, która będzie Wami zainteresowana. Może Was też kusić, żeby w tym miesiącu zaniedbać jakieś takie sprawy urzędowe albo z bankami, ze szkołami, z jakimiś tego typu placówkami właśnie. Dlatego tu macie kartę właśnie tego cesarza, który wskazuje na to, że powinniście właśnie pozałatwiać wszystko tak, jak powinno być załatwione, ok? Może Was kusić, żeby tak może, a może się uda, a może się uda, jak czegoś tam nie zrobię, może przejdzie. Uważajcie, uważajcie, to jest bardzo ważne, żeby zrobić tak, jak powinno być zrobione. Pod spodem macie super kartę, to jest karta Rydwanu, to jest sukces.
Rydwan też, przepraszam, mówi mi o tym, że może właśnie Was kusić, żeby pociągnąć jakby dwie sroki za ogon, czyli tutaj widzicie, macie białego konia i czarnego konia. Będziecie mieć wybór, tak jak mówię, jeśli chodzi o osoby. Tutaj macie taką właśnie energię bardzo ognistą, no sexy. I macie też taką energię, która z kimś, z kim Wam się będzie super rozmawiało, będzie taka duża wymiana właśnie zdań. To jest ktoś, kto jest inteligentny, szybko potrafi dać ripostę, błyskotliwy. No także będziecie mieć tutaj w czym wybierać i, że tak powiem, macie... Słuchajcie, to macie tak naprawdę bardzo dobre karty, tylko musicie uważać na pokusy i na rzeczy, które moglibyście zrobić, których później możecie żałować, tak? I na to uważajcie. Natomiast macie, słuchajcie, macie asa pucharów, macie naprawdę, to jest no, taki strumień miłości do Was idzie w tym miesiącu. Jeśli chodzi o finanse, bardzo dobrze sobie radzicie. Tak jak mówię, możecie dostać awans albo jakoś wspiąć się, jeśli chodzi właśnie o karierę, albo czy to biznes, który będzie lepiej prosperował, może jakąś decyzję trzeba będzie podjąć. Cesarz podejmuje dobre decyzje. I ta karta mówi, że właśnie włożyliście bardzo dużo pracy i też być może pieniędzy właśnie w coś i wygląda na to, że to już jakby dokładacie już ostatnią cegiełkę pod te fundamenty, takie bardzo solidne, gdzie naprawdę no, nie musicie się finansowo o nic martwić. Nie widzę tutaj żadnych kłopotów poza tym, że jeżeli Wam przyjdzie do głowy właśnie unikać jakichś pozałatwiania, jakichś formalnych spraw, to nie radzę tego nie robić. <laughs> Znaczy nie radzę właśnie uniknąć ich, tak jak już wcześniej mówiłam. I zobaczmy, jaka jest jeszcze rada i wskazówka dla Was, moje kochane wodniki, na nadchodzący miesiąc.
Wskazówka, rada. No właśnie. Okej, macie taką kartę, która mówi o tym, że diabeł tkwi w szczegółach, żeby zwracać uwagę. Okej, miejcie oczy szeroko otwarte, jeśli chodzi o miesiąc nadchodzący na czerwiec, żeby nie ominąć czegoś ważnego właśnie. I to może być związane właśnie z tym tutaj, z formalnymi kwestiami. Także zwracajcie uwagę na jakieś znaki, tak? Co jeszcze? Super, okej. I intuicja. Aha. No dobra, no i te karty, okej, się świetnie ze sobą zgrywają, słuchajcie. Wow, okej, no dobra, czyli tak, musicie zwracać uwagę na te drobne detale, tak, czyli i na przykład jeżeli potrzebujecie jakąś informację, którą trzeba wygrzebać, wyściubić skądś, poszukać wśród po prostu ogromnej ilości innej informacji, tak? Szukajcie znaków, tak jak mówię, patrzcie na detale i bądźcie cierpliwi, jak będziecie to robić, żeby was nie pokusiło, żeby to, wiecie, stracić cierpliwość i po prostu zrobić coś nieprzemyślanego. I tutaj macie też taką kartę, która mówi o takiej głębokiej wiedzy i o tym, żeby właśnie nie podejmować decyzji pochopnie, tylko zdecydowanie zagłębić się w temat i to bardzo głęboko. Dobry zrobić research i też obie te karty mówią o tym, że możliwe, że będziecie musieli się poradzić kogoś, tak jakiegoś autorytetu w danej dziedzinie, w danej sprawie. To może być autorytet wśród Waszych znajomych, a może to być jakaś pomoc profesjonalna. Natomiast jeżeli będziecie potrzebować właśnie jakiejś rady, kogoś mądrzejszego albo kogoś, kto zna się na czymś, tutaj mówimy o sprawach kariery, finansów, ale też jakiekolwiek inne. Nie ma to znaczenia. Chodzi o to, że nie podejmujcie decyzji pochopnie, tylko naprawdę zróbcie, dowiedzcie się wszystkiego, zróbcie badania na ten temat, tak, że tak powiem w cudzysłowiu. I słuchajcie też, macie też kartę intuicji, słuchajcie też właśnie tej intuicji, co intuicja Wam mówi, jakie ona Wam tutaj podpowiedzi daje, tak? Czyli tak jak mówię, oczy szeroko otwarte, ok, i uszy. I no, będzie naprawdę jakaś, słuchajcie, to Wam zapewni sukces, naprawdę. Jeżeli porządnie się dowiecie, w zależności czego ta sprawa dotyczy, zrobicie odpowiednie rozeznanie i zagłębicie się naprawdę głęboko w temat, to znajdziecie to, czego potrzebujecie. I to naprawdę, to może być, słuchajcie, to może być nawet jakaś sytuacja w pracy, tak? To Wam może przynieść sukces i awans, podwyżkę. Ok? Macie sukces, kochani, także bardzo pozytywny miesiąc. I ja chciałam może trochę powiedzieć właśnie, jak będzie wyglądać, jeżeli jesteście zainteresowani, żebym głębiej jeszcze weszła w ten temat i żebyśmy zobaczyli właśnie, co to są te, kim są te dwie osoby tutaj, tak, co się pojawiły. No to zapraszam na Vimeo, gdzie będzie można właśnie obejrzeć ciąg dalszy. A ja Wam życzę, ojejku, a tu pod spodem macie słońce. Kochani moi, naprawdę jakiś spektakularny sukces Was czeka w przyszłym miesiącu. Macie i rydwan, i słońce. Wow, kochani moi, całuję Was gorąco i do usłyszenia. Pa!